Dzień dobry Państwu, Morska Agencja Gdynia, webinar Kolej z Chin 2021, kiedy powrót na właściwy tor. Dominika Wieczorek.
Michał Golańczyk, dzień dobry.
Nowy Jedwabny Szlak, kolej z Chin, jeszcze do niedawna oczywisty wybór pomiędzy frachtem lotniczym, drogim, ale szybkim, a frachtem morskim, czasochłonnym, ale zdecydowanie tańszym. Prostota obsługi, przewidywalny transit time, rozsądna stawka.
Jeszcze niedawno mieliśmy stawki na poziomie 3-4 tysięcy dolarów. Dzisiaj oscylują one na poziomie 17 tysięcy, 18 tysięcy dolarów. Mimo tego, że stawki są tak wysokie, niestety bardzo trudno jest znaleźć miejsce.
Zapraszamy na webinar, gdzie wytłumaczymy, dlaczego tak się dzieje, ale odpowiemy też na najważniejsze pytanie.
Kiedy powrót na właściwy tor, kiedy transit time staje się przewidywalny i kiedy stawki wrócą do normy?
Bądźcie z nami. Webinar Kolej z Chin 2021, kiedy powrót na właściwy tor. 29 września, godzina 13. Link do zapisów poniżej. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Serdecznie zapraszam.